Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo. Dziś mam dla Was grę Wojna Nemo. Wojna Nemo jest wydana przez Galaktę. Dziękuję za przesłanie egzemplarza do recenzji. I jest to rarytas, dlatego że jest to <laughs> gra dedykowana dla jednego gracza. Jest tutaj wariant gry kilkuosobowej, ale tak naprawdę jest to gra przeznaczona właśnie do gry solo. I Wojna Nemo, jak tytuł sugeruje, jest grą opartą na książce 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi Verne'a. I w grze będziemy wcielać się w tytułowego kapitana Nemo, który będzie żeglował po morzach i oceanach w swoim Nautilusie i będzie przeżywał różnego rodzaju przygody, będzie walczył z imperialistami, zatapiał statki, zdobywał skarby. Zgodnie z motywem i stylem, który na danej rozgrywki sobie wybierzemy. Dlatego że w tej grze mamy cztery różne motywy jakby postępowania kapitana Nemo. Jedne nastawione bardziej na walkę, drugie na przykład na eksplorację i w zależności od tego, jaki motyw wybierzemy na starcie, on będzie w jakiś sensie determinował naszą rozgrywkę, nasze przygody i to, co będzie nas spotykać. Teraz zrobimy sobie unboxing, pokażę Wam komponenty, bardzo klimatyczne zresztą, mamy bardzo ładną planszę, mapę. Także zobaczymy sobie, jaka jest zawartość opakowania, a potem wrócimy tutaj, opowiem Wam, jakie są moje wrażenia z gry. <laughs> Opowiem Wam o wariancie solo, czyli właściwie głównie o grze, no bo ona jest dedykowana właśnie do gry solo. I powiem Wam, co mi się podobało, co mi się nie podobało, co Wam się może podobać lub co Wam się może w Wojnie Nemo nie podobać. Więc przejdźmy sobie do unboxingu. Tak prezentuje się pudełko do Wojny Nemo. Jest bardzo fajna ilustracja na okładce i bardzo wprowadza w klimat gry. I po otwarciu od razu widzimy, że mamy plastikową wypraskę, co już jest dużym plusem, bo możemy sobie fajnie wszystkie komponenty w pudełku poukładać. I tutaj mamy tak, tu mamy instrukcję. Instrukcja ma 30 praktycznie stron i trochę tego tekstu jest, ponad 30. Trochę czasu zajmuje jakby nauczenie się tej gry. Ona na Board Game Geeku wprawdzie ma poziom trudności tam około 3, ale no patrzcie, jest trochę tekstu, trochę różnych zasad i to wszystko trzeba gdzieś tam sobie przyswoić. Zasady nie są jakby trudne, w tej grze jest trochę różnych takich mikrozasad, które trochę ciężko spamiętać, ale instrukcja jest fajnie zrobiona, bo jest tutaj bardzo dużo różnych przykładów i fajnie właśnie jest tak, że tu mamy tą część z zasadami główną, a to zawsze z boku są różne takie przykłady i fajnie się to po prostu czyta i wszystko jest dosyć dobrze wytłumaczone. Tutaj mamy książeczkę, w której mamy epilogi i w zależności od tego, jak gra się dla nas zakończy, możemy sobie odpowiedni fragment przeczytać i dowiedzieć się, jakby coś się stało. Tu u góry mamy zawsze napisane, jaki to jest motyw, bo mamy cztery motywy jakby postępowania kapitana Nemo, antyimperializm, eksploracja, nauka albo wojna.
I po zakończeniu gry możemy sobie odpowiedni fragment przeczytać i dowiedzieć, co się dalej jakby wydarzyło z Nautilusem i z kapitanem Nemo. Tu mamy planszę. Ja jej całej rozkładać nie będę, bo ona jest dosyć spora. Spróbuję Wam pokazać tyle, ile będzie się dało. Plansza jest bardzo klimatyczna, bardzo fajnie wygląda, bardzo fajnie zaprojektowana. Mamy dużo też informacji takich jakby pomocy, co robić, na przykład tu mamy opis walki, opis tury, co robić w różnych momentach. Więc właściwie jak już tak pogracie w trochę i nauczycie się grać, do instrukcji aż tak często nie będziecie musieli zerkać, bo bardzo dużo informacji różnych ważnych jest na tej mapie, na tej planszy opisana. Tu mamy na przykład wyniki różnych testów. Super, wygląda to wszystko super, prezentuje się fajnie i można sobie wyobrazić, że mamy przed sobą biurko kapitana Nemo, <laughs> który gdzieś tam pływa, podróżuje i coś tam się w nim dzieje. I tutaj mamy różne komponenty. Zacznijmy od kości, które są w tej grze bardzo ważne, dlatego że bardzo dużo rzutów i różnych testów odbywa się właśnie na kościach. Gra przez to jest jednak trochę losowa. <laughs> Jeśli komuś to przeszkadza, no to będzie miał w tej grze problem, bo bardzo dużo rzeczy odbywa się właśnie przez kości, rzuty kośćmi. Tu mamy karty. Od razu mówię, że miejsce jest też na zakoszulkowane karty, no bo ja te karty trzymam tutaj, ale jak coś sobie zakoszulkuję, to jest też miejsce wyprasce w tym miejscu, te żeton można sobie dać spokojnie tu i zakoszulkowane karty też się mieszczą. I tu mamy gruby, gruby plik kart z przygodami. To są różne rzeczy, które będą się w grze działy, które będziemy sobie dociągać w każdej rundzie gry, albo też możemy je dociągać sami, wykonując akcję jakby dobierania karty przygody. I to zawsze mam na takiej karcie tytuł. Mamy jakiś opis taki fabularny, który nam trochę tłumaczy, sorry za syrenę, który nam tłumaczy, co tutaj się wydarzyło, na przykład atak olbrzymiej mątwy. I tutaj mamy na przykład test, który musimy wykonać, co się dzieje w przypadku sukcesu, co się dzieje w przypadku porażki i te różne karty będziemy sobie dobierać. Tutaj jeszcze mamy takie znaczniki, które mają znaczenie na koniec gry, bo za nie też możemy dostawać punkty. I tych kart jest bardzo dużo, mają bardzo fajne ilustracje klimatyczne, nawiązujące do 20 tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Jest ich bardzo dużo. Myślę, że w czasie gry jednej rozgrywki na pewno ich wszystkich nie zobaczycie, bo je tam sobie tworzycie tą talię przygód w zależności od tego, jaki motyw wybierzecie. Tutaj mam usprawnienia, dlatego że nasz statek Nautilusa będziemy sobie mogli dokupywać jakąś, rozwijać technologię. I to są różne, że tak powiem, nazwijmy to urządzenia, które pozwolą nam na różne dodatkowe rzeczy.
Je w czasie gry sobie można dokupować i dokładać do naszego statku. Tu mamy karty dla trybu takiego wieloosobowego. O nim może, no nie będę Wam teraz tłumaczył, powiem im w podsumowaniu na końcu filmu, na czym on polega. A tutaj mamy różne karty aktów, które sobie dokładamy do talii. Tą talię właśnie, tak jak mówiłem, konstruujemy w odpowiedni sposób. Na początku mamy akt pierwszy, prolog, akt drugi, akt trzeci i na końcu jakiś tam finał, który musimy jakby rozwiązać, żeby zakończyć rozgrywkę. Rozgrywka może się zakończyć wcześniej. Gra jest trudna, przegrywamy, jeśli nie możemy dokładać statków na planszę, na mapę. Kończy się, jeśli zostanie zniszczony nasz Nautilus, jego kadłub, jeśli zginie nam cała załoga lub jeśli kapitan Nemo, że tak powiem, oszaleje. Także można przegrać na bardzo dużo <laughs> różnych sposobów. Teraz tak, tutaj mamy właśnie te planszetki motywu i tu jest pokazane takie modyfikatory różnych rzeczy, za które możemy dostawać punkty. Za zatapianie statków, za zdobywanie skarbów, za wzbudzanie różnych jakby rewolt na globie, na mapie. I tu mamy wojnę, antyimperializm, naukę i eksplorację. I każdy z tych motywów, wybieramy sobie jeden, czyli nie, możecie wylosować na początku gry, bardzo determinuje to, co będziemy w grze robić, dlatego że za pewne rzeczy będziemy zdobywać więcej punktów, za pewne będziemy zdobywać mniej punktów, więc on narzuca w jakimś sensie nam styl gry. Tam jest w jednym momencie w czasie gry opcja zmiany tego motywu na inny, ale jednak no, wybierając jakiś na początku się decydujemy na pewien styl grania. Tu mam jeszcze takie kafelki załogi, które na początku mamy. Tych kafelków jest 6, to jest nasza załoga. Pierwszy oficer, profesor Aronnax, Conseil, Ned Land, główny inżynier, drugi oficer. I te kafelki załogi możemy poświęcić w różnych momentach, żeby dostać jakąś tam premię, ale po użyciu tej premii odwracamy na drugą stronę i tutaj mamy jakieś negatywne efekty, które mogą się nam, znaczy, które jakby musimy zastosować, jeśli takiego członka załogi poświęcimy. A za niepoświęcenie członka załogi na końcu dostajemy punkty, więc musimy sobie wyważyć, czy chcemy tych członków załogi poświęcić dla jakichś jednorazowych premii, czy może nie, zostawić ich do końca gry i zdobyć za nich dodatkowe punkty. Teraz tak, co my tu mamy? Tu mamy różne znaczniki. Nie będę może ich wszystkich jakoś specjalnie wyciągał, bo one głównie służą do punktacji. Niektóre są wykorzystywane podczas gry. Tu mam na przykład jakiś tunel arabski. Jeśli mam taką kartę odpowiednią przygody, to ten znacznik sobie dokładamy na mapie i możemy gdzieś tam podróżować. A tu mam różne takie znaczniki, które pomagają nam w podliczaniu punktów na końcu gry, dlatego że w tej grze punktów zdobywamy całą masę i za różne rzeczy i te znaczniki nam pomagają wszystko sobie odpowiednio przeliczyć. Tu mamy takie kryształki, które służą do oznaczania skarbów, które możemy na mapie, które możemy zdobywać. One są w różnych kolorach, ale kolor nie ma znaczenia. Po prostu je się kładzie w odpowiednich regionach, żeby było wiadomo, że tam jest jakiś skarb, który możemy zdobyć. Tutaj mamy kosteczki, które też możemy w różnych regionach rozstawiać, drewniane, i one dodajemy, jeśli tam wzbudzamy, jakby pomagamy buntować i robić rewolucję przeciwko imperialistom. Je sobie możemy na mapę dokładać i za to też zdobywamy jakieś punkty na końcu gry. Tu mamy znaczniki skarbów, które powinniśmy sobie na początku gry przysypać do jakiegoś najlepiej no, nieprzeźroczystego czy woreczka, czy pojemniczka, bo będziemy je podczas gry losować. Jeśli zdobywamy skarb, to taki znacznik sobie dobieramy i coś tutaj mamy. Czasami mamy jakieś punkty, na przykład tutaj na niektórych znacznikach mamy jakieś zdolności, że na przykład możemy go zachować i albo go zostawiamy i dostajemy dwa jakby skarby o wartości 2 na końcu, albo możemy go odrzucić, żeby otrzymać jedną akcję dodatkową. Także na niektórych tych tokenach, znacznikach skarbów są jakieś dodatkowe rzeczy, które możemy po prostu gdzieś tam wykorzystać. Tu mamy takie znaczniki, które będziemy rozkładać na mapie, które oznaczają, że gdzieś tam jest jakiś ukryty statek w danym regionie. Te statki oczywiście możemy potem odkrywać i najczęściej z nimi gdzieś tam walczyć. Mogą to być statki zwykłe, jakieś pasażerskie, a mogą być też statki wojenne. I tych statków jest cała masa, one są w różnych kolorach, dlatego że różne statki w różnych kolorach dokładamy też do worka. No tutaj to na pewno by się Wam przydał jakiś płócienny woreczek lub <laughs> nie wiem, jakaś miseczka, do której to wszystko wrzucacie, bo te statki też się losuje na początku każdej tury i dostawia do różnych, czasem jako ukryte statki, czasem konkretnie te kafelki się dokłada na różnych regionach i oceanach na mapie. I każdy taki statek ma jakieś różne wartości. Te białe statki to są takie zwykłe statki niewojenne, na drugiej stronie to już jest statek wojenny. Tam też są zasady całe, który kolor się, jakby, które statki się jak dokłada, czy dokłada się tą stroną białą, czy tą stroną szarą i tak dalej. W zależności od tego, na jakim etapie gry jesteśmy. Ale takie zwykłe statki, no to są statki, za które możemy jakby te pirackie znaczniki, to są takie znaczniki jakby taki tor, nie pamiętam jak się nazywa teraz, niepokoju, no taki w razie negatywny dla nas. Im bardziej broimy, tym <laughs> on jest większy. Tutaj jest obrona takiego statku, a tutaj punkty, które możemy zdobyć za jego pokonanie. Tutaj flaga, nazwa. A każdy statek wojenny ma dodatkowo jeszcze taki wartość ataku. Bo jeśli walczymy ze statkiem wojennym, no to na początku najpierw atakuje on nas, a potem atakujemy my jego. Oczywiście jeśli jego atak <laughs> przeżyjemy, może się okazać, że jego ataku nie przeżyjemy i wtedy od razu <laughs> przegrywamy grę. Nie, no ale tak na poważnie to mówię.
Statki wojenne atakują zawsze nas, a wytłumaczono to jest tematycznie tak, że Nautilus, czyli statek kapitana Nemo, tak naprawdę nie strzelał do innych statków, tylko je taranował, więc my najpierw musimy się do statku zbliżyć, żeby go staranować, a on do nas strzela z daleka. I tutaj mam na przykład żółte statki, to jest wersja tego statku taka podstawowa, a to jest jego wersja wzmocniona. Jak widzicie, ma wyższy poziom ataku, bo na przykład ten ma wartość ataku 7, obrony 10, a na mocniejszej stronie ma już siłę ataku 10, czyli jest mocniejszy. I to też w zależności od tego, w jakim etapie gry jesteśmy, te różne dobieramy. Na różną stronę jakby odkładamy. I tu mam jeszcze miejsce wyprasne na kolejne różne statki. W różnych kolorach są jakieś, widzicie, taka czerwone, pomarańczowe, jakieś mamy żółte i różne takie. I mówię, według w czasie gry do tego worka z tymi wszystkimi statkami te różne statki dokładamy, więc pula jest coraz większa. Na początku jest jakby najwięcej jest tych statków białych, czyli takich neutralnych, które łatwo pokonać, ale im dalej jesteśmy w grze, tym pojawia się coraz więcej statków wojennych, które no, mogą nam Nautilusa uszkodzić i które mogą nas po prostu pokonać. Fajnie, że miejsce jest na te wszystkie statki w wyprasce, bo popatrzcie, możecie sobie to wszystko fajnie schować i nic Wam nie będzie latało. Ostatnią rzeczą, którą chcę Wam jeszcze pokazać, o, i wszystko sobie chowacie i nic Wam nie wypadnie. To jest nasz Nautilus, czyli statek i znacznik, który pokazuje, gdzie jesteśmy na mapie, gdzie się przemieszczamy, gdzie podróżujemy i go sobie przemieszczamy po różnych oceanach w czasie gry. Można go sobie oczywiście, jak ktoś umie, ładnie jakoś pomalować. <laughs> Ja malować nie potrafię, ale tak się prezentuje. I to chyba tyle, jeśli chodzi o zawartość gry. Przejdźmy sobie teraz do podsumowania. Wojna Nemo jest grą taką bardzo klimatyczną. I nie mam na myśli tutaj klimatu budowanego przez fabułę jako taką, dlatego że fabuła jest trochę znana, no bo tak jak mówiłem, gra bazuje na książce Verne'a. Jeśli ją czytaliście czy w szkole, czy już <laughs> że tak powiem, w dorosłym życiu, no to macie mniej więcej pojęcie, o co chodzi. Ale jest bardzo klimatyczna, jeśli chodzi o komponenty, plansze, jakby aspekt wizualny gry, te wszystkie ilustracje na kartach. Nie wiem, ono ma coś takiego, że po rozłożeniu tego wszystkiego sobie na stole, po właśnie przyjrzeniu się planszy, kartom, tym statkom, znacznikom statku i tak dalej, mamy już poczucie tej przygody na starcie. Nie wiem, takie są moje wrażenia. Podobne wrażenia miałem na przykład też w grze Pax Pamir, którą wydała Galakta, czy na przykład w Robinsonie Crusoe z portalu, gdzie tam też jakby po rozłożeniu wszystkiego na stole już czujemy tą przygodę, która gdzieś tam jest przed nami, patrząc po prostu na same komponenty i elementy gry.
Wojna Nemo jest grą taką trochę hybrydą, dlatego że z jednej strony jest grą wojenną, bo jednym z głównych elementów gry jest walka z różnymi statkami, czy zwykłymi, czy statkami wojennymi i po prostu zatapianie ich, dlatego że jeden z warunków też przegranej jest to, że wszystkie oceany i morza zostaną zapełnione statkami, nie będzie można już żadnego statku więcej dołożyć, a tam co rundę dokłada się jakby na planszę nowe statki, więc w jakimś sensie musimy też czyścić tą mapę ze statków, czyli będziemy walczyć. Z drugiej strony jest to gra przygodowa, dlatego że mamy różne karty przygód, które będziemy odkrywać albo co rundę, albo też jakby jest akcja, która pozwala nam dobierać karty przygód i tam są różne wydarzenia oparte, jakby wzięte z książki Verne'a. Każda taka karta ma opis taki klimatyczny, fabularny, co tam się działo i najczęściej są to różnego rodzaju testy czy wybory, które musimy podjąć. Więc mamy tutaj jakby grę przygodową. Będziemy też szukać skarbów, podróżować po morzach i dobierać różne żetony skarbów, które dadzą nam jakieś punkty. Możemy wzniecać jakby rewolucję w różnych regionach, za to też gdzieś tam dostajemy punkty. Więc jakby gra jest no, trochę strategiczna, trochę przygodowa, trochę wojenna, jest jakby miks tego wszystkiego. Bardzo fajne są te motywy, które tutaj mamy, bo mamy cztery różne motywy jakby postępowania Nemo i one mają o tyle wpływ na grę, nie zmieniają jakby gry fabularnie, ale mają taki wpływ, że na każdym motywie jest napisana taka, zresztą widzieliście w unboxingu kafelek, ile punktów będziemy dostawać za różne rzeczy podczas gry. I to trochę kieruje nas, jakby narzuca nam pewien styl gry, no bo jeśli mamy na przykład ten motyw wojenny, no to dostajemy najwięcej punktów za atakowanie statków i zatapianie ich na przykład, a mniej za zdobywanie skarbów. Znowu mamy ten motyw antyimperialistyczny, tam znowu gromadzenie bogactwa nie jest jakby dobrze postrzegane i znowu zdobywamy punkty za coś innego, więc w zależności od tego, jaki motyw wybierzemy, musimy skupić się na trochę innym aspekcie gry. I to jest super, bo każda rozgrywka dzięki temu będzie wyglądała troszeczkę inaczej. Druga sprawa jest taka, że tych kart przygód jest bardzo dużo, wydarzeń różnych, więc tam się też na początku gry, w zależności od wybranego motywu, przygotowuje tą talię, którą dociągamy co rundę w odpowiedni sposób, bo tam się wkłada karty różnych aktów, kartę finału i w zależności właśnie od wybranego motywu kapitana Nemo jest tam różna liczba kart w różnych aktach. <clears throat> Ale tych kart jest dosyć dużo, więc Pewnie wszystkich nie zobaczycie w jednej rozgrywce i też w różnych rozgrywkach one jakoś tam inaczej się poukładają. W grze mamy dużo możliwości, bo mamy różne akcje, które możemy robić. Możemy właśnie pływać, szukać skarbów, odkrywać karty przygód, walczyć ze statkami. Oczywiście jest tak, że zawsze punktów akcji mamy za mało <laughs> i nawet, znaczy nigdy nie starczy nam wszystkich, bo to jest jakby tak, że mamy pewną pulę punktów akcji, którą wydajemy na różne rzeczy i różne akcje kosztują różną liczbę znaczy różną wartość punktów. Są akcje, które kosztują na przykład 2 punkty akcji, są akcje, które kosztują 1 punkt akcji, więc nigdy nie zdążymy wszystkiego zrobić, zawsze musimy się na czymś skupić i jakby coś sobie wybrać. Takich wad dla niektórych to myślę, że pewna losowość tej gry, bo tutaj bardzo dużo rzeczy jest opartych o rzuty kośćmi. Jeśli jesteście osobami, które lubią wszystko mieć zaplanowane i lubią takie gry stricte taktyczne, gdzie nie ma żadnej losowości, a wszystko zależy od nas, na pewno Kapitan Wojna Nemo taką grą nie jest, dlatego że bardzo dużo rzeczy tutaj bazuje na rzutach. Rzucamy kośćmi, żeby dołożyć statki na mapę do różnych regionów. Rzucamy kośćmi w czasie walki, rzucamy kośćmi w czasie testów. Właściwie wszystko jest oparte na rzutach kośćmi. Są tutaj opcje, żeby trochę zmodyfikować te rzuty, bo na przykład jest fajny motyw, że możemy jakby może nie tyle poświęcić, ale zaryzykować pewne zasoby, które mamy, czyli jakby można powiedzieć stan zdrowia psychicznego kapitana Nemo, naszą załogę lub kadłub naszego statku. Możemy jakby zaryzykować pewną wartość tych naszych zasobów, żeby podbić sobie wynik testu, ale niestety jeśli nam się nie uda tego testu zdać, mimo zaryzykowania pewnej wartości zasobów, no to te zasoby gdzieś tam tracimy. Więc to takie jest ryzyko czasem, że musimy się zastanowić, czy chcemy zaryzykować na przykład nasz kadłub czy załogę i zwiększyć szansę na zdanie testu, czy nie. Ale są kości, no kości, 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 losuje się statki z worka, losuje się, które się dokłada na oceany, losuje się kafelki skarbów, losuje się, właśnie mówię, i gdzie się te statki rozstawia, no wszystko jest jakby, dużo rzeczy jest losowych. Tematycznie mi się to jakoś tam spina i akurat uważam, że całkiem pasuje do klimatu gry, no bo gra dzieje się w XIX wieku. Nawet w instrukcji jest napisane, że w tamtych czasach technologicznie te różne statki, które pływały, ta technologia była bardzo zawodna i często statki jakby tonęły, nie ze względu na jakieś walki czy bitwy, ale tonęły po prostu przez to, że technologicznie były kiepsko jakby zaprojektowane. Przez to ginęło mnóstwo ludzi i właśnie dużo statków gdzieś tam tonęło. Akurat Nautilus, czyli statek kapitana Nemo, jest tam technologicznym jakby mistrzostwem, bo to też w książkach było gdzieś tam zaznaczone. Ale no myślę, że w tamtych czasach walki morskie no były takie trochę nieprzewidywalne, różne rzeczy mogły się wydarzyć. Poza tym pływamy tutaj po morzach, mamy nawet w książce były jakieś góry morskie, różne sztormy, inne rzeczy i dużo rzeczy jest jakby, można sobie wyobrazić, że właśnie w tych czasach w XIX wieku, kiedy Kapitan Nemo pływał w Nautilusie po morzach i oceanach. Dużo rzeczy było nieprzewidywalnych i ta losowość w jakimś sensie tą nieprzewidywalność oddaje, ale trzeba jakby mieć świadomość tego, że tak jest. No a druga sprawa jest taka, że grając solo, ta losowość i nieprzewidywalność trochę mniej, można powiedzieć, mierzi, bo no, gramy my przeciwko grze, nie? Gdybyśmy mieli na przykład grę, gdzie gra kilka osób i jakby rywalizujemy z innymi graczami, no to w tym momencie można by powiedzieć, że no, my mamy pecha, bo mamy cały czas złe rzuty, czy zły dociąg tam kart, a drugi gracz ma szczęście i jest lepszy od nas. No tutaj takiej sytuacji nie ma, bo po prostu jesteśmy my i jest gra. Albo wygrywamy, albo nie wygrywamy. Kolejna rzecz jest taka, że gra jest trochę skomplikowana. Może nie sama rozgrywka jako taka, bo jak już zagramy, no to jakby te rzeczy różne, dosyć łatwo zapamiętać, co tam możemy robić. Poza tym bardzo fajnie jest zrobiona plansza gry, bo na planszy jest bardzo dużo takich... Ta plansza w ogóle wygląda, jakby była takim, wiecie, biurkiem jakiegoś <laughs> kapitana Nemo, gdzie mam porzucane różne karteczki, różne dokumenty i tak dalej. I bardzo dużo jest takich informacji i pomocy na planszy. Jak przebiegają różne tury, jakie mam akcje do wyboru i tak dalej. To wszystko jest fajnie rozpisane na planszy z grą. Ale w tej grze jest dużo takich różnych zasad, że czasem dodajemy jakiś modyfikator, czasem nie, w zależności od tego, czy jest statek w danym regionie, czy nie jest, czy to jest statek wojenny, czy to nie jest statek wojenny. I jakby jest dużo takich mniejszych zasad, więc jakby myślę, że przez no, pewien czas grania w tą grę będziecie musieli mieć gdzieś pod ręką instrukcję i do niej zerkać, bo przynajmniej ja osobiście mam trochę problem z pamiętaniem tych różnych takich mikrozależności. Jakby ogólne zasady to się jakby gra i pamięta, co tam się robi, ale żeby sprawdzić dokładnie te różne modyfikatory, co można kiedy, co się poświęca, bo tam czasami jest tak, że jak wypadnie jedynka, to się dzieje coś, jak wypadnie na kości, na przykład wrzucamy kaszustką, jak jest jedynka, to coś tam tracimy, wynik 2 do 6 tracimy coś innego, jak są dwie te same cyfry na kościach, to coś się dzieje. No jest takich mikrozasad trochę, które trzeba sobie spamiętać. No i to, co mówiłem wcześniej, gra jest grą solo. Dla mnie to jest jakby no, ani zaleta, ani wada, no bo ja gram głównie solo, zresztą nazwa kanału Tryb Solo <laughs> to w jakimś sensie sugeruje. I dla mnie taka gra jest po prostu no, nie różni się niczym od grania na co dzień, no bo gram w grę solo, poza tym plusem tej gry, przez to, że jest grą solo, jest to, że jest dobrze przemyślany wariant solo i z taką myślą była projektowana. No ale myślę, że dla części z Was może być to jakiś mankament, bo raczej nie zagracie sobie w większym gronie. Tu jest wprawdzie w instrukcji wariant kilkuosobowy, ale on jest doklejony na siłę, no bo to jest taki wariant, że dzielicie jakby sobie rolę na statku, na Nautilusie pomiędzy graczami, tam ktoś jest odpowiedzialny za, nie wiem, rzucanie kościami, a ktoś inny jest odpowiedzialny za <laughs> przesuwanie jakichś znaczników na planszy, no ale to jest bez sensu, no bo równie dobrze możecie sobie w trzy osoby siąść przy stole, przy, nie wiem, piwku i wspólnie decydować, co robić, jak rzucać i tak dalej. No więc w takim sensie można grać w kilka osób, ale nie ma tu takiego wariantu kilkuosobowego, takiego prawdziwego zdarzenia.
Ponieważ ta gra w ogóle była wydana na Kickstarterze i tam były jeszcze pomiędzy jakieś kolejne Kickstartery z jakimiś mini dodatkami do tej gry, a ostatnio był dodatek Kickstarter z jakimś dużym dodatkiem, większym takim. Mam nadzieję, że Galakta też go u nas wyda. I tam wiem, że w tym dodatku najnowszym, co był na Kickstarterze po angielsku, był jakiś wariant jakby kompetytywny, że jest gracz przeciwko graczowi, że jeden gracz wciela się w Nemo, a drugi wciela się w jakby statki imperialistyczne i mogą ze sobą walczyć. Nie wiem dokładnie, na czym on polega, bo się nie wczytywałem, ale wiem, że taka opcja była. Więc jeśli Galakta wydałaby kolejne dodatki do tej gry, no to myślę, że ten też by wyszedł, no to wtedy jest opcja grania w dwie osoby. Ale na ten moment kupując Wojnę Nemo, no nastawcie się, że gracie raczej sami. Wykonanie jest bardzo ładne, tak jak mówię, klimatyczne elementy, ilustracje, grafiki, plansza jest bardzo fajna. Gra nie jest tania. To też widziałem komentarze gdzieś tam na necie, że no cena tej gry to jest tam plus minus 300 zł. No to jest dużo i zgadzam się, to nie jest mało. Galakta ma ostatnio szczęście <clears throat> lub nieszczęście, zależy jak patrzeć na wydawanie właśnie tego typu gier, bo i Pax Pamir był grą raczej droższą i mamy Wojnę Nemo, czyli kolejną grę, która nie jest tania. Ale tak jak w przypadku Pax Pamir, ja uważam, że cena jest w jakimś sensie może nie tyle uzasadniona, co warto taką kwotę na te gry i Pax Pamir, i na Wojnę Nemo wydać, bo one są bardzo fajnie wydane, bardzo fajnie przemyślane, super się w nie gra, obie mają właśnie klimat, który już po otwarciu i przejrzeniu komponentów jakby wylewa się z pudełka. W obie gra się fajnie solo, mi przynajmniej, więc czy warto wydać 300 zł na Wojnę Nemo, czy nie wiem, kupić za to 3 jakieś inne gry, na przykład może gorsze, może brzydsze. No decyzja należy do Was. No tutaj powiem tylko tyle, że oryginalnie ta gra też tania nie była. Ja w ogóle miałem okazję w nią grać jakieś 2,5-3 lata temu wersję angielską i pamiętam, że ona też była, oscylowała jej cena w okolicach plus minus 300 zł, więc taka jest po prostu cena oryginalnego wydawcy i no myślę, że Galakta nie ma specjalnie wpływu na to, ile ona kosztuje, no bo taka jest pewnie po prostu cena zaproponowana przez wydawnictwo oryginalne, czyli Victory Point Games. Ja zapraszam na mój Instagram, zapraszam na Twittera, zapraszam na Facebooka. Tam będą zdjęcia z gry, będzie recenzja. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, jeśli film Wam się podobał, i zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. No i to tyle w takim razie. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Cześć!